Trzeciego pięciu. Możemy?
Możemy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej w siedzibie Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Jest to spotkanie, na którym jako już koalicyjny komitet wyborczy S L D Lewica Razem chcielibyśmy zaprezentować Państwu liderów list, liderów list do Rady Miejskiej w najbliższych wyborach samorządowych oraz przedstawicieli organizacji, które będą z nami współpracowały i biorą udział w Komitecie Wyborczym Lewica Razem, którzy będą kandydowali w wyborach. Wczoraj Rada Powiatowa S L D w Koszalinie zatwierdziła listy kandydatów do Rady Miejskiej w Koszalinie. Tych kandydatów kobiet i mężczyzn jest pięćdziesięcioro. Są to osoby młode, osoby nowe, ale także osoby z doświadczeniem. Jest to wybuchowa mieszanka, która na pewno doprowadzi do tego, że S L D Lewica Razem odniesie sukces w najbliższych wyborach samorządowych i po wyborach te osoby, które stoją obok mnie, będą ten program realizowały. Pozwólcie Państwo, że zanim, zanim przystąpimy do prezentacji jedynek, przedstawię osoby, które są to przedstawiciele organizacji, które współpracują i startują z naszych list. Jest z nami przedstawicielka szefowa Forum Kobiet S L D, pani Maria Chołodowska-Goc. Jest z nami przedstawicielka Związków Zawodowych, pani Kazimiera Chojnicka. Jest z nami przedstawiciel Polskiego Związku Działkowców, pan Marian Sekulski. Jest wreszcie przedstawiciel środowiska przedsiębiorców, znany sponsor niektórych drużyn koszalińskich, pan Tomasz Szulc.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest z nami Leszek Fabiańczyk, dziennikarz, społecznik, którego nie trzeba przedstawiać bliżej. A na końcu chciałbym przedstawić przedstawicieli jednej z partii politycznych w Koszalinie, przedstawicieli Twojego Ruchu. Jest z nami pani Izabela Piecuch, która tutaj wcieliła się w rolę dziennikarki, oraz pan Daniel Zmitek, który także startuje z list S L D Lewica Razem. Są to przedstawiciele nie wszystkich organizacji, bo jeszcze z nami współpracuje Polskie Stronnictwo Demokratyczne, są także osoby, które nie są zrzeszone w żadnej organizacji, a które także startują z naszych list. Zaprezentujemy w stosownym czasie pełne listy, kiedy będziemy zbierali pod-, podpisy, kiedy będzie już oficjalna prezentacja na początku formalnie kampanii wy-, wyborczej. Pozwólcie Państwo, że zaprezentuję teraz liderów, osoby, które będą na pierwszych miejscach w swoich okręgach. Zacznijmy od okręgu pierwszego. W okręgu pierwszym startuje młody człowiek, nowa twarz na naszej scenie politycznej, przewodniczący Federacji Młodych Socjaldemokratów, pan Piotr Sikorski. Z okręgu drugiego startuje wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej, kandydatka sprzed czterech lat, lat na funkcję prezydenta Koszalina, pani Krystyna Kościńska.
Okręg numer trzy. W okręgu numer trzy startuje szef klubu radnych w obecnej kadencji S L D, pan Mieczysław Załuski.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Okręg numer cztery to jest Śródmieście. W tym okręgu startuje na pierwszym miejscu pan Robert Kaczmarek, wiceprzewodniczący Rady Powiatowej S L D, a także wiceprezes Związku Nauczycielstwa Polskiego w Koszalinie, szef Miejskiego Sztabu Wyborczego.
Dzień dobry Państwu.
W okręgu numer pięć startuje pani Dorota Chałat. Oprócz tego, że jest członkinią S L D, jest także znaną działaczką społeczną i kobiecą, współorganizatorką jutrzejszego Kongresu Kobiet.
Organizatorką.
Organizatorką. Także ta drużyna będzie szła po sukces, będzie walczyć o to, abyśmy w tych wyborach zwyciężyli i potem realizowali swój program wyborczy. Jak Państwo widzicie, na tej liście brakuje kandydata na prezydenta miasta Koszalina, Adama Ostaszewskiego. Otóż ja będę kandydował do sejmiku, będę liderem listy do sejmiku. Tak zostało to ustalone przez Radę Wojewódzką S L D, taką propozycję mi złożono i na ten start się zgodziłem. Dlaczego zdecydowałem się kandydować do sejmiku, a nie do Rady Miasta w Koszalinie? Otóż zdecydowałem się dlatego, że chcę wspierać Koszalin, gdziekolwiek bym nie był. Jak zauważyliście Państwo, przez ostatnie cztery lata po ostatnich wyborach trwa taki nieustanny spór. Spór między obecnym prezydentem, a spór między i kandydatem, który cztery lata temu te wybory przegrał. Nic dobrego to naszemu miastu nie przynosi. Wielu kandydatów na wójtów, na burmistrzów miast nie startuje do danej gminy. Startuje szczebel wyżej do powiatu. Sprawy koszalińskie można także załatwiać w Szczecinie, można tam zabiegać o fundusze, można wspierać nasze miasto. Tam wreszcie decyduje się o rozwoju regionalnym. Jest to bardzo ważne miejsce i nie powinniśmy ograniczać się swojej działalności tylko i wyłącznie do Koszalina. Miałem nadzieję, że inni kandydaci na prezydenta także wystartują do sejmiku. Miałem nadzieję, że zawrzemy takie ponadpartyjne polityczne porozumienie polegające na tym, że te osoby, które nie obejmą funkcji prezydenta, wiadomo, może wygrać tylko jedna osoba, jest pięcioro kandydatów, będą wspierać nasze miasto i będą wspierać tę osobę, którą wyborcy obdarzą zaufaniem i, które, i która będzie realizować swoją wizję z mandatu wyborców w naszym mieście. Tak się jednak nie stało. No, pokazuje to jednak, że inni kandydaci wolą prowadzić ten bieżący polityczny spór w naszym mieście, zamiast wspierać nasze miasto w Szczecinie, zamiast zabiegać o fundusze dla Koszalina i dbać o jego rozwój regionalny. Chciałem w tej chwili oddać głos panu Piotrowi Sikorskiemu, przedstawicielowi, szefowi Federacji Młodych Socjaldemokratów w Koszalinie.
Szanowni Państwo, jak już wspomniał przewodniczący Ostaszewski, jako przewodniczący Federacji Młodych Socjaldemokratów Młodzieżówki w Koszalinie kandyduję z okręgu pierwszego z numeru jeden. Natomiast pragnę poinformować, że Wszyscy członkowie Federacji Młodych Socjaldemokratów znaleźli się na listach w tegorocznych wyborach na miejscu siódmym. Dodatkowo jedna osoba w okręgu piątym, gdzie liderką jest pani Dorota Chałat, umiejscowiona jest dodatkowo jeszcze na miejscu ósmym. Są to osoby zupełnie świeże, zupełnie nowe, które mają mnogie pomysły, świeże spojrzenie na kształt Koszalina, na jego rozwój. Ręczę, że są to kandydaci w pełni wiarygodni. Dziękuję.
Jak Państwo widzicie, to połączenie doświadczenia i młodości, entuzjazmu i wiedzy o naszym mieście jest tą mieszanką, która zapewni stabilny i spokojny rozwój naszego miasta na kolejne cztery lata. A teraz już jesteśmy do dyspozycji, jeżeli macie Państwo pytania, to proszę bardzo.
Czy pani Chojnicka, pan Sykulski, pan Szulc, pan Fabiańczyk, pani Pietuch i pan Zwitek to też są kandydaci na radnych?
Tak, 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 właśnie.
A na czym polega współpraca z Twoim ruchem?
Może pan Daniel Zwitek odpowie.
Jak dobrze wiemy, Twój Ruch powstał jako ruch społeczny, który miał za zadanie, aby pomagać wszystkim mieszkańcom, pomagać ludziom, aby żyło się lepiej. No i jeżeli chodzi o tutaj lokalną pomoc, to należy współpracować, tak żebyśmy jednak nie kłócili się, nie, nie doszukiwali w sobie jakichś innych różnych niepotrzebnych sytuacji. Dlatego wybrałem to, abyśmy razem zjednoczyli się i działali na dobro mieszkańców, na dobro regionu, aby żyło się lepiej, żebyśmy mogli tutaj jednak cokolwiek zrobić.
A to państwo jesteście cały czas należycie do swojego ruchu, a kandydujecie z list S L D Lewica Razem, czy was z swojego ruchu wyrzucono troszeczkę?
Nie, nie, nie. W swoim ruchu nadal jestem i kandydujemy razem.
I myśli pan, że pan będzie w swoim ruchu?
Znaczy, ja nie ma tutaj żadnej sprzeczności, gdyż, przepraszam, panie powiem, nie ma tutaj żadnej sprzeczności, gdyż Twój Ruch wystawia swoje listy do sejmiku i tam kandydaci swojego ruchu będą konkurować z innymi listami.
Oczywiście.
Natomiast w mieście zawarliśmy takie porozumienie, zgodnie z którym przedstawiciele Twojego ruchu mają pełne prawo startować z listy K K W S L D Lewica Razem.
Mhm.
Jeszcze pytanie, ponieważ nie widzę pana Zarody, nie widzę pana Niskiego, czy oni także kandydują, czy nie kandydują?
Nie kandydują z listy, znaczy ja powiem tak, <laughs> gdybym zaprezentował te same jedynki co cztery lata temu, to mielibyście Państwo słuszne pretensje o to, że są te same osoby, że się nic nie zmienia. Ten zestaw ludzi, którzy w tej chwili prezentujemy, pokazuje, że, że jest zupełnie, że jest już do tego dojdę zaraz, że Lewica się zmienia i są nowi ludzie.
Ale mówi pan o jedynkach, czy w ogóle nie kandydują?
Pan Zaroda zrezygnował ze startu, pan Niski też zrezygnował ze startu z listy S L D Lewica Razem.
To oznacza, że z innej listy wystartują?
No, prawdopodobnie tak. Nie wiem, to już pana Niskiego trzeba o to pytać, dlaczego obraził się na zawarcie ogólnokrajowego porozumienia.
A jakie nazwiska jeszcze się pojawią na liście do sejmiku? W listach?
Na drugim miejscu będzie startowała pani Małgorzata Chyła, jest to obecna radna Sejmiku. Będzie prezes Polskiego Okręgowy Polskiego Związku Działkowców, pan Suszek. Będą osoby także ze Szczecinka, będą osoby ze Sławna. Nasz okręg obejmuje trzy powiaty: Koszalin, Sławno i Szczecinek. To będą przedstawiciele także z tamtych miejscowości. To będzie też osobna prezentacja, na której przedstawimy już po zatwierdzeniu przez Radę Wojewódzką formalnie tej listy będzie prezentacja tych osób.
A na tej koszalińskiej liście ma się jakaś od dawna oczekiwana niespodzianka pojawić. Co to za niespodzianka?
No to są właśnie niespodzianki.
Nie, na koszalińskiej liście do sejmiku.
Jak pa, pani widzi, są... A, mówi pani o Sejmie, a to w swoim czasie to naprawdę będzie wielka niespodzianka. Taka nawet bym powiedział ogólnopolska.
Pewnie.
Niespodzianka czy niespodzianek?
Tak. A pani Chojnicka, która reprezentuje związki zawodowe, to rozumiem O P Z Z, tak?
Proszę pana, ja jestem przedstawicielem związków zawodowych ZUS-u.
Aha.
Jestem wiceprzewodniczącą krajową. To nie jest zrzeszone w O P Z Z-ach. Chociaż w O P Z Z-ach zasiadam w Komisji do Spraw Ochrony Prawa Pracy, to jest krajówka.
Dobrze, to jak ten związek się nazywa?
Krajowy Związek Zawodowy Pracowników ZUS.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze pytanie, jak będzie przebiegała kampania wyborcza do Rady Miasta, to znaczy, czy planują Państwo jakieś wiece, czy może jakiś koncert dla koszalinian, tak jak na przykład...
Znaczy, jeżeli chodzi o, o, przepraszam, jeżeli chodzi o koncert, to powiem od razu, nie będziemy bawili się w celebryctwo. Nie jesteśmy celebrytami, nie będziemy występować na koncertach w roli celebrytów. A jeżeli chodzi o przebieg kampanii, jest szef kampanii pan Robert Kaczmarek. Proszę bardzo.
Tak jak już mówiłem Państwu, no, na pewno będziemy chcieli Państwa i mieszkańców zaskoczyć pomysłami, to więc ja tutaj nie będę zdradzał wszystkich szczegółów, ale na, e, kampania będzie polegała na pewno na tym, żeby być blisko miasta. Nie przebijemy nie, wszystkich partii ilością billboardów czy ulotek, e, ale będziemy się starali być jak najbliżej mieszkańców, będziemy się starali z nimi rozmawiać i będziemy e, tą kampanię prowadzili bardzo blisko i tak jak mówiłem, w sposób niekonwencjonalny, ale to też o tym przekonacie się już w najbliższej przyszłości Państwo.
A to
Tak? Proszę, pani Krystyna, proszę.
<laughs> Takie dostałam pozwolenie, żeby powiedzieć o bardzo, bardzo istotnej sprawie, mianowicie, jak Państwo wiedzą, ordynacja wyborcza narzuca pewien udział procentowy jednej płci na listach. Bez tego udziału listy nie będą zarejestrowane. Chciałam podkreślić, że najprawdopodobniej, bo jeszcze do końca pełnej wiedzy nie mamy, Mamy taką sytuację, że tylko na naszych listach dwie, dwie piąte, a dwie piąte to jest czterdzieści procent, stanowią na jedynkach kobiety, czyli Dorota i ja, ale również w okręgach mamy zachowany ten parytet, a nawet są okręgi, w których ten parytet jest większy, co no jest nie bez znaczenia informacją wobec no w ogóle działań, które mają miejsce i które są tutaj realizowane nawet na, na terenie ogólnopolskim, ale również na terenie miasta, zwłaszcza przez Dorotę. Dziękuję.
Będzie na pewno parytet zachowany nawet wyższy, powyżej czterdziestu procent będzie udziału pięćdziesiąt, no właśnie, nawet u pani Krystyny w okręgu jest ponad jest pięćdziesiąt procent, czyli idealnie po pół na pół, pięć kobiet, pięciu mężczyzn.
pięćdziesiąt jest.
A czy już wiadomo, kiedy będzie debata z prezydentem?
Po zarejestrowaniu, wstępnie ustaliliśmy, że będzie po zarejestrowaniu list, po zarejestrowaniu formalnym kandydatów na prezydenta, czyli w pierwszej połowie października.
Po, czyli po siódmym października.
Po siódmym października. Będziemy się starać, żeby to było do połowy października, żeby taka debata się odbyła. No cóż, jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy bardzo.
To ja może coś powiem.
Nie, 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 już, już dziękujemy.
To jest bardzo ważne. Słuchajcie, w przyszłym tygodniu uwertura osiemsetlecia Koszalina. Zapraszam do kina na godzinę osiemnastą. C K.
Się zawsze.
Zapraszamy.
To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. W zasadzie najważniejsze. O.